Witam Państwa. Nie wiem, czy Państwo zauważyli, że występuję w ramach pewnej współpracy na dwóch kanałach, na kanale Stanisław Krajski i na kanale Panta rhei, i one są jakby w ścisłej współpracy. Także mówię o tym, bo chciałem zachęcić Państwa do wsparcia obu kanałów i dużo osób już jeden i drugi kanał wspierało, za co bardzo dziękuję. Części wysłałem książki, kartki świąteczne z podziękowaniem tym, którym zdążyłem. Części też, pozostałej części dziękuję teraz osobiście i otwierają się też nowe perspektywy wspierania. O te wspieranie zabiegamy, bo tutaj koszty nam wzrastają, nie mówiąc o tym lokalu, w którym jesteśmy. Nie wiem, czy on był, czy będzie, mam nadzieję, że niedługo jakoś będzie pokazany w całości w którymś z programów. I pojawiły się nowe formy, nowe możliwości wsparcia, prawda, czyli takie przyciski, że szybko, łatwo można tam się zadeklarować z małą chociażby sumą na takie stałe wpłaty i będą różne tam bonusy z tego powodu, różne dodatkowe uprawnienia, prawda, będą znaczne zniżki do wszystkich publikacji wydawnictwa Świętego Tomasza z Akwinu, pewnie do innych wydawnictw, będą specjalne programy, które będą oglądali tylko ci, którzy wsparli, prawda, między innymi zasygnalizowałem ten serial, jeżeli <laughs> można tak powiedzieć, Filozofia szatana, czyli pokazanie, jak którzy filozofowie znani nam, czy znani z historii filozofii, robili ludziom wodę z mózgu, walczyli z chrześcijaństwem, udając filozofów, prawda? A tak naprawdę to za nimi stał szatan. Pierwszy taki odcinek już zrobiłem. I teraz tak, dzisiaj chciałem powiedzieć o cudownym leku na koronawirusa. Może to jest takie sformułowanie prowokacyjne i pod włos, chociaż jakby nie do końca. To znaczy, załóżmy, że koronawirus stanowi poważne zagrożenie dla ludzi, przynajmniej dla niektórych. Na pewno pociąga za sobą milion mega negatywnych skutków. Jak nie sam, To przez to, że politycy i nie tylko politycy, masoni go używają, żeby nas wdeptać w ziemię, żeby nas psychicznie wykończyć, żeby nas zdrowotnie wykończyć, prawda, że jest on pretekstem. Ale w każdym razie coś jest, coś działa, coś zabija w takim czy innym zakresie. Nie wiemy do końca w jakim zakresie, bo nikt nie ufa tym, prawie nikt nie ufa, wielu nie ufa tym różnym oficjalnym danym dotyczącym zachorowań czy dotyczącym zgonów. Prawda? Tym bardziej, że coraz więcej osób, coraz bardziej poważnych się dziwi, że grypy nie ma, prawda? I zaczyna się zakładać, że ktoś ma grypę, a oni mówią, że ma koronawirusa. W każdym razie ewidentnie jest pewne negatywne zjawisko, które jest wykorzystywane do niszczenia nas, czyli chcielibyśmy, żeby ludzie nie chorowali nie zarażali się koronawirusem, nie było epidemii. No i teraz jak to zrobić? No i ludzie wymieniają różne medykamenty, różne techniki, prawda, nabywania odporności, inni się tam separują. Moja żona dostała od koleżanki ostatnią książkę pod tytułem Matka Boża Łaskawa, Strażniczka Polski. To jest książeczka autorstwa Izabeli Kozłowskiej i Małgorzaty Pabis. Tak ona wygląda. No i zaczęła ją czytać i ja mam dużą pomoc i wyrękę w żonie, bo jak żona coś przeczyta, to tak jak ja bym przeczytał, no bo oczywiście mi cytuje co celniejsze fragmenty, referuje mi, jak mnie coś tam zaintryguje, zainteresuje, no to ją podpytuję, to mi odpowiada albo podtyka mi, żeby dany fragment przeczytał. No i ta książka mnie zainteresowała, ale ona spowodowała, że otworzyła mi się klapka w głowie, prawda? I ta klapka, która się otworzyła, skierowała moją uwagę z powrotem do mojej książki pod tytułem Spisek przeciwko Matce Bożej i Polsce. I w tej książce jest obszerny rozdział o Matce Bożej Łaskawej. Pisałem o tym samym, co w tej przed chwilą prezentowanej książce. I jest tam taki punkt pod tytułem, bo dużo pisałem w tej książce o objawieniach 1920 roku. I jest taki punkt pod tytułem Objawienia 1920 roku i Matka Boża Łaskawa z Warszawy, bo to Matka Boża Łaskawa się objawiła w 20 roku i uratowała Polskę i Europę przed zalewą bolszewicką. Nie Piłsudski, tylko Matka Boża.
No i teraz cała ta historia Matki Bożej Łaskawej z Warszawy, bo przypomnę, że ona miała swój kościół w Warszawie, który jej zbudował Jan Kazimierz, kiedy jej własny kościół drewniany został spalony przez Szwedów. I ten kościół, co jej zbudował Jan Kazimierz, to teraz się nazywa Kościół Garnizonowy i jest kościołem garnizonowym. Dlaczego tak jest? Dlatego, że warszawiacy, Polacy za bardzo się wiązali z Matką Bożą Łaskawą i ona jakby była za bardzo polska i car, czy tam któryś jego z urzędników tego nie chciał i kazał zabrać Matkę Bożą Łaskawą z jej własnego kościoła i umieścił ją u jezuitów na Starym Mieście i co ciekawe, do dzisiaj tam przebywa na wygnaniu. Nie bardzo to rozumiem. No i historia się zaczęła, cała historia Matki Bożej Łaskawej zaczęła się od 1410 roku w Faenzie w północnych Włoszech. Przeor klasztoru Dominikanów zaczął szerzyć kult Matki Bożej Łaskawej, aby ratować ludność miasta od zarazy. W mieście tym Joannie a Custumis ukazała się Matka Boża w złotej sukni i błękitnym płaszczu, która w uniesionych dłoniach trzymała złamane strzały Bożego Gniewu. No, czyli informacja była taka: zaraza jest zawsze efektem Bożego Gniewu. A Boży Gniew to nie jest złość, czy po prostu taki gniew, jaki my mamy. Pamiętajmy, że co innego w odniesieniu do Boga znaczy miłość, co innego sprawiedliwość. Miłość w odniesieniu człowieka może być taka malutka i ona może prowadzić do zaszkodzenia drugiemu człowiekowi. Miłość Boga to jest zawsze chcę dla ciebie dobra. Prawda? I Boży gniew jest reakcją na zło, jakie powoduje człowiek, a człowiek, który powoduje zło, nie szkodzi Bogu, tylko szkodzi samemu sobie i szkodzi innym ludziom. Więc po pierwsze, pamiętajmy, że prawda katechizmowa, którą uczy się małe dzieci, Bóg za dobre wynagradza, a za złe karze. Karze po śmierci, ale karze i za życia. Więc jest coś takiego jak kara, która jest efektem Bożego Gniewu, ale Boży Gniew to jest też jakby coś takiego, co powoduje, że Bóg chce ludzi uzdrowić, chce, żeby wrócili na normalną drogę. No i tutaj ten Boży Gniew został ujęty plastycznie w formie strzał. Prawda? I Matka Boża z Faenzy, która objawiła się w Faenzie, trzymała złamane strzały gniewu Bożego, to znaczy gniew Boży jakby w postaci strzału spadał na ludzi, a Matka Boża jako Matka Boża łamała te strzały, zatrzymywała ten Boży gniew. No i po tym objawieniu, kiedy, no bo Matka Boża tam zażądała powszechnego postu i trzydniowych procesji pokutnych, które biskup Sylwester de Casa zarządził Faenzy. I niedługo po tym zaraza ustała. I wtedy wykonano pierwszy wizerunek Matki Bożej Łaskawej, wykonany techniką freskową w tym samym roku, 1410, w gotyckiej świątyni Dominikanów Faenzy, według wizji tej Joanny Akustomis. I od tego czasu Faenza stała się głównym ośrodkiem kultu Matki Bożej Łaskawej i pijarzy przenieśli ten pobożnościowy kult do Polski, stąd ten obraz pojawił się w kościele pijarów drewnianym wtedy, tam przy Miodowej. I pierwszy rektor warszawskiego konwentu pijarów, ojciec Hiacynt Orselli, urodzony właśnie w okolicach Faenzy, Włoch, chciał pobudzić w Polsce cześć dla Dziewicy Łaskawej, by zyskać jej opiekę nad Warszawą. I zamówił on duży obraz, który był inspirowany tym freskiem. I ten obraz pojawił się w Warszawie właśnie i wisiał. I on był używany, znaczy używany, złe słowo, prawda? Matka Boża Łaskawa w praktyce Warszawy, w praktyce Polski stała się opiekunką, strażniczką Warszawy i Polski. I kiedy pierwszy raz Matka Boża Łaskawa uratowała Warszawę przed zarazą, wysłano do Faenzy chorogiew z łacińskim napisem, tu czytam ten napis w tłumaczeniu polskim: Miasto Warszawa śluby ci składa i pozdrawia ci dziewico i pragnie, by obraz, co niesie zdrowie ludom i królestwom, był ochroną zachowany w kościele pijarów. Bądź taką, jaką byłaś pod niebem południa, bądź strażniczką Lechii i pozwól, że nazwiemy cię patronką ludu północnego. Chroń berła Kazimierzowego i ofiaruj Lechii pokój oraz złamane strzały. Wojny otomiańskie oraz choroby odpędź daleko, a swoich czcicieli i świątynię swoją broń o Maryję. I później był, czego już nie opisałem w swojej książce, była kolejna zaraza, to opisane jest w tej książce Matka Boża Łaskawa, Strażniczka Polski. I z tej książki się dowiadujemy, znajdujemy tam fragment dokumentu, Z XVIII wieku, w którym dokumentu miejskiego, jeżeli można tak powiedzieć, w którym czytamy: gdy w 1770 roku znów przybliżyła się do stolicy epidemia, magistrat wystosował petycję, nie jak można by oczekiwać do stołecznych lekarzy, lecz do protektorki miasta tego, Najświętszej Maryi Łaskawej, jako pośredniczki naszej przed Bogiem u księży pijarów. I w dokumencie tym rajcowie nie tylko przyrzekli patronce stolicy solenne publiczne modlitwy, na których tak szlachetny magistrat, jako i pospólstwo znajdować się mają, ale nałożyli na wszystkich mieszkańców Warszawy obowiązek składania wotów do odwrócenia nieszczęścia. No i cała Warszawa chodziła w procesjach, modliła się, prosiła Matkę Bożą Łaskawą. Matka Boża Łaskawa się wstawiła, strzały Bożego Gniewu połamała i zaraza natychmiast odeszła. I teraz zauważmy jedną rzecz, bo o tym piszę w tej książce Spisek przeciwko Matce Bożej i Polsce, że w 1920 roku Matka Boża objawiła się dwukrotnie na polu bitwy i w pierwszym objawieniu była z tymi połamanymi strzałami Bożego Gniewu w rękach, a w drugim już nie. No, czyli tak jakby poinformowała, że to, co działo się w Polsce w latach 20., przed rokiem 20, no to jakby ona już nie będzie bronić Polski. Ale możemy znów błagać Matki Bożej Łaskawej i to ona nas uratuje, ona, jej syn, Bóg Ojciec uratuje nas przed zarazą, a nie co innego. I jest to najpewniejszy środek, <coughs> powiedzmy, <coughs> użyjmy tego sformułowania, jedyne lekarstwo przeciwko koronawirusowi. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, już po raz drugi Instytut Pamięci i Dziedzictwa Kresowego organizuje akcję pod tytułem Wyprawka i zabawka dla polskiego Orlęcia w Kazachstanie, to znaczy pomoc dla polskich dzieci w Kazachstanie. Pamiętajmy o tym, że w Kazachstanie było, no nie wiem, można powiedzieć chyba, że miliony Polaków zesłanych w czasie II wojny światowej. Moja rodzina, mój ojciec, mój dziadek, moja babcia, moja prababcia również spędzili parę lat w Kazachstanie. I teraz tragedią tych ludzi jest to, że oni tam zostali zepchnięci na margines, sproletaryzowani i później, kiedy zaczęło się to nowe w 89., wszyscy pozabierali swoich z Kazachstanu, bo tam oczywiście nie byli tylko Polacy, tam były setki tysięcy Niemców, Niemcy wszystkich zabrali. Myśmy Ich nie zabierali i jeszcze dotąd tam jest wielu Polaków, prawda? I wiemy ze statystyk, że oni są najmniej wykształceni, najbardziej zepchnięci. Jak przyjeżdżają do Polski, bo wciąż jest repatriacja, tylko w niedużych ilościach i coś wiem na ten temat, no to są ludzie, którzy często już nawet nie mówią po polsku, nie ze swojej winy. I tutaj się dopiero w Polsce uczą polskiego, ale ci, którzy zostali, no, trzeba im pomóc. Prawda? Nie możemy tych Polaków zostawić samych sobie. Także jeszcze raz gorąco wzywam do uczestnictwa w tej akcji pomocy dla polskich dzieci w Kazachstanie, prezentów dla polskich dzieci w Kazachstanie. Dziękuję bardzo.